Śpiesz się powoli. Poruszanie się spokojnym tempem zmniejsza szanse przyciągnięcia niechcianej uwagi.
Altairze, czy wykonałeś zadanie?
Nie, jeszcze nie.
To idź stąd i zajmij się nim.
Ty tam! Tak ty! Chodź! Chodź, zobacz, co sprzedaję! Kiedy on przestanie się wygłupiać?
Co ten głupiec robi?
Tanio kupić, chodź do mnie! Podejdź, podejdź! Coś ci się podoba?
Nie wolno ci tu być!
Nie ma chyba powodów do takiego zachowania.
Odejdź już!
Błagam was! Błagam tylko o parę monet!
Jestem do twych usług.
Rodzina choruje. Nie wspomożecie mnie paroma monetami? Proszę, nie możecie mnie wspomóc? Jestem biedna, chora i głodna. Nie, nic nie rozumiecie, ja nic nie mam.
Nie powinien zachowywać się jak dziecko.
Błagam, panie, umieram z głodu. Potrzebuję paru groszy na jedzenie. Nie, proszę, nie odchodźcie, tylko parę monet, proszę.
Widzieliście, co on właśnie zrobił?
Naprawdę mnie zaskoczyłeś.
Błagam was, błagam.
Wierzysz w fałszywego Boga. Stary głupcze!
Błagam, nie rób mi krzywdy! Przestań, proszę! To boli!
Stary głupcze!
Pomocy! Błagam pomocy! Czy nikt mi nie pomoże?
Błagam was, mam kobietę, strażę ratunku!
Śmierć mordercy! Jak ktoś może się spodziewać, że mnie pokona?
Czy to już ostatni? Mam taką nadzieję. Ale lepiej nie kusić licha. Wracam do domu i możesz być pewien, że szybko z niego nie wyjdę. Oddałeś mi wielką przysługę, młodzieńcze. Nie zapomnę ci tego.
Dogonię cię!
Kiedy ludzie się nauczą, że przemoc niczego...
Brać go!
Ciekawe, co tu się stało.
No dobra, gdzie jesteś? Ja! Zaiste ciężkie czasy.
Co tu się stało?
Kto mógłby zrobić coś takiego?
Na wolności jest morderca.
Kto mógłby zrobić coś takiego?
Boże Wszechmogący.
Podejdź, zanim cię zmuszę.
Śmiesz kraść w mojej obecności? Zapłacisz za to życiem!
Niech mi ktoś pomoże.
Nędzny złodzieju, utnę ci za to dłonie! Złodzieju, jesteś śmieciem!
Puść mnie, przecież nic
Zabić go!
Ktoś zostanie ranny.
nie zrobiłam.
Tamahal.
Dogoń go!
Dlaczego nikt tego nie powstrzymał?
To mnie...
Geber! Może nie zauważyłeś, że już przegrałeś.
Właśnie kogoś zabił.
Skończy się dobrze.
Gel buraya. Kime boyun eğmek istiyorsun?
To się źle skończy.
Ktoś tu straci życie. Kime boyun eğmek istiyorsun?
Gin, złodzieju!
Żałosne!
Nimi walczyć.
Ty morderco! Straże! Tutaj!
Straże! Właśnie kogoś zabił!
Straże! Tutaj!
Śmiesz kraść w mojej obecności? Zapłacisz za to życie!
Tutaj! Zabić go!
Kto jest za to odpowiedzialny? Przeklęty niewierny!
Szybko! Ten człowiek jest mordercą!
To nie skończy się dobrze. To nigdy nie kończy się dobrze.
Właśnie kogoś zabił! Widziałem to! Straże! Ten człowiek właśnie kogoś zabił! Gdzie jest ten, który za to odpowiada?
Chwała Bogu, ocaliłeś mnie! Całe miasto usłyszy o twoim poświęceniu.
Jestem z tobą, przyjacielu.
Kto to zrobił?
Czy to...
Kto to zrobił? Przeklęty niewierny!
Czas na śmierć!
Śmierć niewiernym!
Zatrzymamy ich! Ty właśnie kogoś zabiłeś!
To nie skończy się dobrze.
Niewierny!
My się nimi zajmiemy.
Straże! Ten człowiek jest mordercą!
Widziałem, co zrobiłeś i nie ujdzie ci to na sucho! Straże! Już nie żyjesz! Jesteś mój! Straże! Ten człowiek właśnie kogoś zabił! To nie było.
Stać twardo, bracia!
Straże! Ten człowiek jest mordercą!
Pokaż się! Już nie żyjesz! Nie zdołasz uciec!
Tego nikt tego nie powstrzyma.
Straże!
Chce mnie zabić!
Straże, tutaj!
Niech ktoś uratuje!
Kto jest za to odpowiedzialny?
To mógł zrobić coś takiego.
Co on to robi?
Czy to...
Pokaż się!
Kto mógłby zrobić coś tak strasznego?
سوف يراه أحد آجلا أو عاجلا. لن يفلت منا مرة أخرى.
Kto jest za to odpowiedzialny?
أنا متأكد جدا أنه لن يغادر المدينة، وهو الشيء السديد الذي كان ينبغي فعله.
Nędzny złodzieju, utnę ci za to dłonie!
O nie, co tu się stało?
Nie, proszę, nie zrobiłam nic złego.
Nie odchodźcie, tylko parę monet, proszę. Kto mógłby zrobić coś tak strasznego? Czy to...
Błagam, ratunku!
Nędzny złodzieju, utnę ci za to dłonie! Giń, złodzieju!
Proszę, panie, macie trochę pieniędzy?
Puszczaj! Pomocy! Błagam!
Gdzie jest sprawca?
Tylko parę monet. Proszę tylko o parę miedziaków. Co ja złego zrobiłam? Powiedz proszę.
Angielski król i jego armia niewiernych maszerują na południe, pozostawiając za tobą koszmar i śmierć.
Śmiesz kraść w mojej obecności? Zapłacisz za to życiem!
Nie, proszę, nie odchodźcie, tylko parę monet, proszę.
Gin, niewierny! Wracaj tu! Tchórzu!
Śmiesz kraść
Proszę, nie zabijaj mnie!
życiem!
Musimy uciec!
Niech ktoś powstrzyma.
Ja!
Straże, szybko! Powstrzymajcie go, zanim on kogoś zabije!
I naszym obowiązkiem
Człowiek jest mordercą! Straże tutaj!
Jesteś mój!
Właśnie kogoś zabił!
Niewierny! Umrze! Znalazłem go! Tu jest!
Boże Wszechmogący.
Poddaj się! Nie masz dokąd uciec!
Nie powinien zachowywać się jak dziecko.
Nie dasz rady mi uciec!
Ojej!
Przestań uciekać! Nie zdołasz uciec!
Kiedy ludzie się nauczą, że
Łapię cię!
Ciekawe, co dlaczego oni walczą?
Niech Bóg pokaże tego, kto to zrobił! Gdzie jesteś?
Czy nikt mi nie pomoże?
Kime boyun eğmek
To koniec twego życia!
Co się stało temu biedakowi?
Boże Wszechmogący.
Nie wygrasz! Bóg jest mi przychylny!
Czy to...
Pokoju.
O
Jak?
nie, to
Chwała Salahadinowi!
Kto mógłby zrobić coś tak strasznego?
Znalazł on odwagę, by stanąć w obronie naszej wielkiej cywilizacji.
Och, to straszne.
Co się stało temu biedakowi?
Co tu się stało? Pomocy, niech mi ktoś pomoże!
O rany, jak do tego doszło?
Nędzny złodzieju, utnę ci za to dłonie! Giń, złodzieju!
Co tu się stało?
Ne istiyorsun?
Pomocy, błagam, pomocy!
Zapłacisz za to głową!
To nie skończy się dobrze. To nigdy nie skończy się dobrze.
Chwała Bogu, ocaliłeś mnie! Całe miasto usłyszy o twoim poświęceniu. Ciekawe, co tu się stało.
Jak to się stało?
O co chodzi?
Pożoga wojny trawi nasz kraj, a tysiące istnień poświęcane są w jego obronie.
Co za szkoda.
Wygląda to na tragedię.
Co tu się stało?
Ja jednak nazywam to zaszczytem.
Ciekawe, co tu się stało.
Umrzeć w służbie Boga. Umrzeć walcząc za to, w co wierzymy.
O, niech Bóg się zlituje.
Nie ma większej chwały. Przeklęty! Przeklęty król chrześcijan i przeklęta jego armia niewiernych.
To za dziwny człowiek.
Występują przeciw woli Boga i muszą za to zapłacić. Gdziekolwiek się udadzą, zostawiają po sobie jedynie cierpienie. Nazywają to krucjatą. Krucjatą w imię czego? Ignorancji?
Neredesin?
Czy nikt mi nie pomoże?
Śmiesz kraść w mojej obecności? Zapłacisz za to życiem!
Czemu to robisz? Co ja zrobiłam?
Śmiesz kraść w mojej obecności?
هل تريد قول شيء ما؟
Zapłacisz za to życiem!
Puść mnie, przecież nic nie zrobiłam.
Kime boyun eğmek istiyorsun?
Ojej!
Nie zrobisz tego! Nie możesz po prostu kogoś zabić!
Właśnie kogoś zabił!
Straże!
Ktoś może się spodziewać, że mnie pokona.
Tu ani chwili spokoju.
To nie skończy się dobrze.
Dzięki ci. Dzięki. Znajdę sposób, by ci odpłacić za twą dobroć. O nie, co tu się stało?
Biedak. Cieszę się, że w końcu cię spotkałem.
O co chodzi?
Co go napadło?
O, coś...
Jak? Kto widział, co tu się stało? Och, co on to robi? Zabij to! Już nie żyjesz! Wracaj tu! Co za głupota!
Twardo, bracia, nie przepuszczać ich!
Trzymajcie się go! Jak mogliśmy go zgubić?
Proszę, nie możecie mnie wspomóc? Jestem biedna, chora i głodna.
Poddaję się. Zniknął.
Co ten człowiek robi?
Hırsızlık yapmanın cezası ölümdür.
لص حقير! سأقطع يديك جزاء ذلك.
Pis hırsız! Gebereceksin.
لص حقير! سأقطع يديك جزاء.
Nie masz po co tu być!
Przestań, proszę, robisz mi krzywdę!
Niewierny!
Ma! Ja!
Nie możesz wiecznie uciekać!
Cezası ölümdür.
Ja!
Człowiek właśnie kogoś zabił!
Kaçman fayda etmez.
Koniec twego życia!
Ja! Wracaj tu! Ma! Ha! Ja! Ha! Ja! Stupcie go! Ma! Ha! Ma!
Nie zdoła uciec!
Ja! Ja! Ha! Ma! Jesteś mój! Ja! Trzymajcie się go! Ha! Ha! Szybciej! Ja! Ha! Nigdy nie uciekniesz!
Belki farkında değilsin ama
Człowiek jest mordercą! Straże tutaj!
To straszne.
To tragiczne.
Czy to...
Co tu się stało? To tragiczne.
Co tu się stało?
Kto jest za to odpowiedzialny? Nie powinno cię tu być, odejdź! Śmierć niewiernemu!
Ja! Ma! Ja! Ma!
Kto jest za to odpowiedzialny?
Czy wyglądam na kupca? Nie! Więc odejdź!
Puszczaj!
لص حقير! سأقطع يديك جزاء ذلك!
Chwała Salahadinowi!
Hırsızlar dar ağacına müstahak.
Pomocy! Błagam!
Heretyku!
Cywilizacji! Nie śmiejcie wątpić, że walczymy o przetrwanie.
Strata mojego czasu.
Niewiernych chciałby zetrzeć nas z powierzchni ziemi. Musimy się przeciwstawić.
Ja!
Angielski król i armia niewiernych maszerują na południe, pozostawiając za sobą ostatni śmierć. Salahadin wybrał się naprzeciw, by pomścić te barbarzyńskie uczynki.
Może nie zauważyłeś, że już przegrałeś.
Módlmy się, aby wszechwładny i
Musimy powstrzymać.
Bądźcie czujni, przyjacielu! Szatan kryje się wszędzie, obserwując i wyczekując, zawsze gotów nas kusić.
Całe szczęście, że się zjawiłeś. Jeszcze chwila i byłabym zgubiona.
Wytrwajcie, bądźcie silni jak Salahadin i stańcie przeciwko naszym wrogom. Każdy na swój sposób!
Zastanawiałem się, kiedy przybędziesz.
Niech Bóg pokaże tego, kto to zrobi.
Będę z tobą do końca.
Gdzie jesteś?
Stoję tu dziś przed wami, by was przestrzec.
To straszne.
Jeśli Ryszard zajmie Jaffę, nic nie zatrzyma go już na drodze do Jerozolimy.
Co to?
Bieda.
Musimy powstrzymać go.
Boże Wszechmocny.
Jego naprawdę się rozpocznie. To nasze miasto. Zawsze nim było.
Kto jest za to odpowiedzialny?
Kto mógłby zrobić coś tak strasznego?
I naszym obowiązkiem jest bronić go po kres życia. Krzyżowcy muszą zostać zniszczeni. Angielski król i jego armia niewiernych maszerują na południe, pozostawiając za sobą koszmar i śmierć. Salahadin wyjeżdża mu naprzeciw, by pomścić te barbarzyńskie uczynki.
Co? Kto to zrobił? Powiedz!
Módlmy się, aby wszechwładny...
Nie wolno ci tu być. Odejdź. Ha! Ma! Ja! Ja! Nie zdołasz uciec! Wracaj tu!
Och, barbarzyńcy!
Nie muszę tego oglądać.
Nie poddam się tak łatwo! Ha! Ja!
Wszyscy chowamy mrok w swych sercach. Każdy dzień to walka, by wytrwać w wierze.
Co on to robi?
Giń, złodzieju!
Dokąd on pobiegł?
Lecz jesteśmy tylko ludźmi. Wolno nam się potykać, możemy nawet upadać.
Śmiesz kraść w mojej obecności?
A Chadin jest tu, by
Zapłacisz za to życiem!
Błagam, ratunku!
dopilnować, żeby każdy z nas, nawet po takim upadku, wrócił na właściwą
Puszczaj!
Nie zmuszaj mnie!
Geber kafir!
Koniec twego życia!
Przeklęty niewierny!
Błagam, pani, przemoc niczego nie rozwiązuje. Potrzebuję paru groszy na jedzenie.
Niech Bóg się zlituje nad twoją duszą!
Jesteś zwykłym mordercą! Nie, nic nie rozumiecie, ja nic nie
Kto może się spodziewać, że mnie pokona?
Nie, proszę, nie odchodźcie, tylko parę monet, proszę.
To nie będzie zbyt trudne.
Cała rodzina choruje.
Niech Bóg się zlituje nad twoją duszą!
Pomożecie mi paroma monetami. Nie, nic nie rozumiecie, ja nic nie mam.
Umrze?
Jesteś zwykłym mordercą! Straże!
Dlaczego oni walczą?
Morderca! Jesteś zwykłym mordercą!
Straże, to morderca!
Straże!